Witajcie, tutaj K&E Freestylers, a dzisiaj przedstawiamy wam piłkę oklejoną watą. Oglądajcie. Piłka, przez to, że jest bardzo miękka, wydaje się o wiele lżejsza. Bardzo przypomina poduszkę, tak, że chciałoby się do niej nawet przytulić. Czas na pierwszy test, a więc zaczynamy żonglować. Wielka poduszka. <laughs> Na pewno. Ale amazing. Widać, wielka nasza poduszeczka przeobraziła się w takiego stwora, który tutaj ma piękne macki, prawda? <laughs> Tak piłka wygląda po naszych trikach, po naszym freestylu, a teraz czas na najlepsze. Będziemy strzelać tą oto piękną futbolówką. Na pierwszy strzał. Teraz wydaje się, jakbym grał wielką, owłosioną piłką z białymi włosami. To już wszystko na dzisiaj. Wielkie dzięki za obejrzenie do końca, a ja się teraz z wami żegnam i biorę się za sprzątanie tego bałaganu. Do usłyszenia.